Cześć, witam bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu, a dzisiaj będzie kilka słów, wiadomo o kim. Zapraszam. Tak jest w naszej historii i w naszej polskiej kulturze, że sierpień jest bardzo maryjny i pomyślałam, że skoro tak się piątek układa, to najlepszym i najbardziej naturalnym jest to, żeby powiedzieć coś o niej. I może to nie będą odkrywcze słowa, może już to zresztą ode mnie słyszeliście, ale jest to coś, co ciągle mnie nurtuje, co ciągle próbuję medytować i kontemplować i co ciągle mnie porusza. A więc tym się z Wami podzielę, bo dzielę się tym, co mam w sobie. A mianowicie to zdanie anioła: łaski pełna. Co to znaczy, że ona jest pełna łaski? To znaczy, że nie ma w niej nic, co nie byłoby łaską. Lubię sobie wyobrażać jakieś naczynie, kubek czy cokolwiek, co jest wypełnione po brzegi właśnie łaską. I nie ma tam nic, nie ma tam miejsca na to, co łaską by nie było. Ale żeby mogło być wypełnione tą łaską, to najpierw musiało być puste. Musiało tam być miejsce na tę łaskę. I Maryja jest pełna łaski. I tu są te dwa elementy. Ona była pusta, zrobiła przestrzeń, dała miejsce, oddała siebie, była do dyspozycji. I Bóg mógł ją łaską wypełnić. I ona pozostała tą łaską wypełniona aż po brzegi. I ja tęsknię za takim życiem. Tęsknię za tym, żeby robić Bogu miejsce, żeby mógł wypełniać też mnie łaską. I tego życzę sobie i Wam, żebyśmy z każdym dniem, idąc za jej przykładem, chcieli robić miejsce, a Bóg z pewnością będzie nas chciał łaską obdarzyć. Ale wtedy, kiedy nie ma w nas miejsca, to ta łaska nie ma jak się zmieścić. I myślę sobie o tym, ile razy jest tak, że ja tego miejsca nie daję. Ile razy jest tak, że różne inne sprawy i rzeczy wypełniają mnie po brzegi, a nie jest to wcale łaska. I może dobrze jest zrobić z tym porządek, to tak poszerzyć miejsce w sobie, żeby mogło być w nim więcej Boga i więcej z Boga. Bo tam, gdzie pojawia się Bóg, tam jest obfitość, tam jest pełnia, tam są plony, tam jest wszystko, bo tam jest On, a nie ma nikogo ważniejszego niż On. Miejcie piękny tydzień, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!